Cześć kochani, dojrzałam dzisiaj do pokazania Wam tak osobnego filmu, bo już tam wspominałam, pokazywałam gdzieś tak mimochodem tą moją pracę, czyli mediowy pędzel. Praca, która jest no, z warsztatów u Kasi Kędzierskiej w sklepiku Gosi. Praca, z której wybitnie nie byłam zadowolona, ani tworząc, <laughs> chociaż no wiecie, jak trochę się bawiłam. To może, może trochę tak wiecie, z samej tej zabawy, bo zabawa mi się podobała, efekt w ogóle. Później próbowałam trochę to podrasować w domu. No to powiedzmy, że jako taką, ale kupiłam sobie te y, proszki trzynaście, od trzynaście Arts, te Color Glowy, ten taki różowy, fuksjowy i właśnie niebieski. No to stwierdziłam, że dobra, no już gorzej być nie może. Moja przyjaciółka <clears throat> uratowała w ogóle tą pracę przed śmietnikiem, bo ja miałam ochotę ją od razu wyrzucić, ale no powiedziała, że, że, że jak mam wyrzucić, to, ja, to absolutnie, że ona chce. Mówię, dobra, ale ja spróbuję trochę podrasować. I właśnie użyłam tych proszków i zaczęło mi się to nawet trochę podobać. No, pierwotnie praca była biała. Biała z, no, z turkusowymi tutaj takimi no, maziejami, jakby nie, ona była <laughs> turkusowa. I, no i trochę złota. Gdzieniegdzie właśnie tym złotem, woskami pojeździłam sobie. Później chlepnęłam czarną farbą, co było błędem. Więc próbując ratować w domu już, pochlapałam białą farbą i złotą farbą, więc troszkę powiedzmy, że te czarne chlapki się zniknęły. Tu zapomniałam powiedzieć, no, że generalnie y, konstrukcyjnie no to jest na kanwie jest maska, a później są odlewy y, z żywicy przyklejone, są jakieś takie półperełki, <laughs> nie wiem, no takie, wiecie. I co tu jeszcze jest? No jest ten pędzel, są skrzydła, jakieś trybiki były w ogóle w zestawie, ja tych trybików raczej nie użyłam. Tam pod spodem metalowe elementy jakieś, no trochę tu tego było, <laughs> mikrokulki, ale dopiero gdy właśnie dodałam tych Color Glowów, to zrobiła się taka trochę głębia, bo mm, tymi proszkami posypałam przede wszystkim na napisie i tak to wszystko pociekło tu i do góry, bo ten niebieski szedł tak i różowy dałam tylko góra, dół, tak jak idzie pędzel. I to się tak fajnie pomieszało z, z i taki fiolet się stworzył z tym, z tym niebieskim, bo jeszcze tego proszku niebieskiego też tu trochę dałam, ale on jest bardzo słabo widoczny. No, on jest taki trochę bardziej w błękit wpadający niż w turkus, bo to robiłam w turkusie, więc tu gdzie widzicie tak bardziej błękitnie, no to właśnie są te proszki.
Ale nie ma tego zbyt dużo, jest taki po prostu mocniejszy kolor, gdzieniegdzie powpadał. Ale no nawet mi się podoba teraz ta wersja taka z tymi zaciekami akwarelowymi. I myślę, że, że no może jeszcze, może jeszcze coś takiego <laughs> kiedyś stworzę. Może niekoniecznie pędzel, może coś bardziej użytkowego, bo ja jednak lubię użytkowe prace, ale no nie skreślam całkiem tego i nie będzie mi bardzo wstyd, jak <laughs> moja przyjaciółka powiesi to gdzieś u siebie w domu. No ale jeżeli jej się nie spodoba ta wersja i wyrzuci, to też nie będę miała jej tego za złe. Dobrze, więc tak dzisiaj bardzo krótki filmik, bo przed przekazaniem tej pracy dalej chciałam jednak te moje przemyślenia nagrać, że może nie zawsze te mediowe prace nasze, czy w ogóle jakiekolwiek prace trzeba skreślać na starcie. Może trzeba im dać odczekać, coś przerobić, coś pokombinować. Nie wiem, czy jakby tutaj dołożyć jakiegoś jeszcze koloru, czy by coś tutaj też lepiej nie wyglądało. No ale kupiłam tylko te dwa proszki <laughs> i, no, i, i myślę, jak tutaj znowu szybko powiększyć kolekcję. No ale jest na razie na takim etapie, na jakim ja jestem, mediowym, czyli wiecie, no słabym, nie? <laughs> Ale, ale może powiem tak, zadowalającym. Więc bardzo się cieszę, że ten różowy tutaj poszedł w ruch, więc tak się troszkę, no, troszkę się zrobiło kolorowiej. Dobrze, nie przedłużam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!